Przeważnie przyjmuję zlecenia w miejscach, gdzie nie mamy dostępu do prądu. Duże, ciężkie, trujące nas spalinami agregaty odeszły w zapomnienie. Od czasu, kiedy bazuję na stacjach ładujących, to mój ag- agregat stał się niepotrzebny i znalazł sobie nowego właściciela. Często pracując właśnie w terenie, gdzie nie mamy zasilania, przychodzą nam na ratunek stacje ładujące. Dzięki stacji EcoFlow River dwa Pro mogę pracować w terenie, gdzie nie mam stałego dostępu do prądu i mogę też zasilać przy okazji inne zestawy do ładowania, jak stacje z bateriami, które bardzo mi są potrzebne w miejscach, gdzie nie chce mi się ciągnąć przedłużacza kabli, a potrzebuję załadowanej baterii. Jak poradzi sobie stacja River dwa Pro z szlifierką i z cięciem, zobaczycie w materiale. Stacja zasilająca naprawdę daje duże możliwości. Podczas cięcia kamienia nie odczułem na tej szlifierce jakiegoś spadku mocy. Cały czas pracowała równo, bez przerw, a stacja zasilająca daje mi właśnie taką możliwość pracowania w terenie. Chwila odpoczynku oczywiście należy się każdemu. Stacja co prawda nie musi odpoczywać, bo cały czas słyszę, że pracują w niej wentylatory chłodzące przy właśnie gniazdach dwieście trzydzieści woltów, co pozwala nam na ciągłą pracę, nie przerywając swoich czynności. Stacja jak na razie świetnie daje sobie radę. Szlifierka nie spowalnia, cały czas pracuje pełną mocą, także nie odczuwam jakiegoś dyskomfortu, spadku mocy.